Dzień dobry, Szymonie.
Dzień dobry.
<laughs> Co? Jestem Basia, tutaj mamy
Olga, Dona, dzień dobry. I Hania.
My kilka pytań odnośnie twoich studiów we Włoszech chcieliśmy ci zadać.
No pewnie.
No to powiedz, jaka była właściwie twoja droga do, nazwijmy to, sukcesu, właśnie do dojścia na te studia?
Sukcesem bym tego jeszcze nie nazwał, bo sukces będzie, jak ja te studia skończę, zacznę pracować, wtedy będzie można o takich rzeczach mówić. A jeżeli chodzi o samą drogę na studia we Włoszech, to, to w sumie już od końcówki podstawówki miałem taką opcję, żeby móc jechać gdzieś za granicę. Przy czym były małe kłopoty, jeżeli chodzi o Brexit, no bo po Brexicie wszystkie czesne, wszystkie ceny uniwersytetów na wyspach w Wielkiej Brytanii strasznie poszły w górę, więc musiałem szukać trochę innych kierunków. No ale jak już wiedziałem, że pewnie będą to Włochy, to przez, można powiedzieć, końcówkę gimnazjum i całe liceum byłem w stanie tak pracować samemu i przygotowywać się konkretnie pod, pod dostanie się na studia do Włoch.
Okej, rozumiemy.
Dlaczego akurat Włochy, a nie na przykład Hiszpania albo właśnie Anglia?
Powodów jest kilka. Anglia to, tak jak już powiedziałem, to głównie kwestia finansowa, jeżeli chodzi o czesne.
Mhm.
Konkretnie co do Hiszpanii, to w Hiszpanii nie ma programów po angielsku, bo też jeżeli nie jest się jakimś fenomenalnym lingwistą, to trzeba patrzeć, gdzie konkretnie można się uczyć medycyny w języku angielskim. No jeżeli chodzi o Włochy, no to jest taki stereotyp, że jest pyszne jedzenie, piękne dziewczyny i piękna pogoda. No i w sumie jest to wszystko, wszystko prawdziwe i przy okazji uniwersytety też są na poziomie, można powiedzieć, światowym.
Okej.
Czy zawsze marzyłeś o medycynie?
Mm, tak, można powiedzieć zawsze. E, Medycynę miałem w głowie około od wieku dwunastu lat, kiedy w mojej rodzinie zaczęły się pierwsze takie poważniejsze problemy zdrowotne i wtedy już byłem prawie że ukierunkowany, że to będzie to, co będę chciał w życiu robić, a od, można powiedzieć, trzech lat mam już bardziej konkretny plan na całą, że tak powiem, ścieżkę zawodową. Mogę chyba wprost powiedzieć, że będzie to onkologia kliniczna.
Okej. A jakie są twoje wrażenia z uniwersytetu?
Moje wrażenie z uniwersytetu. <laughs> Przede wszystkim myślę, warto powiedzieć, że mam małe porównanie, bo przez to, że rekrutacja do Włoch kończy się na przełomie października i listopada, a w sumie przez system, jaki tam istnieje, osoby cały czas nowe do nas przyjeżdżają i teoretycznie mogą dostać się do naszej, naszej grupy do około marca, kwietnia, to miałem przyjemność zacząć studia na Akademii Medycznej Karola Marcinkowskiego w Poznaniu, też na Wydziale Lekarskim.
No i jest to troszeczkę inny świat. Pod tym kątem, że tak jak jestem zdecydowanie w stanie zrozumieć, czemu ludzie marzą o studiach w Poznaniu, bo są to studia fenomenalne, i ludzie, i wykładowcy, piękna sprawa. Tak jednak, gdy mówimy o studiach na przykład w Bergamo, gdzie wszystkie zajęcia mamy w gigantycznym szpitalu, się nazywa Papa Giovanni Ospedale. I normalnie na korytarzach szpitala mamy palmy, mamy egzotyczne rośliny. Dosłownie mamy, szpitale są strasznie zrobotyzowane, czyli my idziemy sobie na zajęcia, a obok nas jedzie sobie gigantyczny robot, który nie dość, że sprząta podłogę, to na przykład jeszcze rozwozi konkretne rzeczy do konkretnych części szpitala. Więc można powiedzieć, że jest to troszeczkę inny świat.
Czy są tam osoby z innych krajów?
Oczywiście. Cała, cała frajda takich studiów polega na tym, że dosłownie rekrutacja jest otwarta na cały świat. I mi się wydaje, że takim najlepszym przykładem jest mój kolega z grupy Asaf. Asaf ma trzy paszporty. Asaf ma paszport z Izraela, paszport z Kanady i paszport z Portugalii. I dosłownie na przerwach czasami jest dyskusja między nim a innymi osobami, czy on powinien zatrzymać wszystkie paszporty, czy ma z tego więcej korzyści, czy problemów. No więc jak mówimy o osobach, które mają trzy paszporty, nie jest to chyba nawet jedyny przypadek, no to jesteśmy bardzo <laughs> wielokulturowi.
Um, jakich rad mógłbyś udzielić osobom, które także, także chciałyby studiować medycynę za granicą? Są jakieś takie kluczowe rady?
Hmm. Czy przede wszystkim, jeżeli ktokolwiek myśli o medycynie, mi się wydaje, że najbezpieczniejszą drogą jest pójść do liceum I B. Ja tego nie zrobiłem, ale mm, zarówno w Polsce, jak i za granicą mam bardzo dużo osób po programach I B i powody są dość konkretne. Przede wszystkim, jeżeli mówimy o medycynie w Polsce, to po maturze I B ma się o wiele bardziej korzystny przelicznik, jeżeli chodzi o punkt na rekrutację. Ja pamiętam z moich matur musiałem mieć dużo wyższe wyniki niż osoby z I B, by dostać tyle samo punktów. Przykład. Z tego, jeżeli dobrze pamiętam, miałem osoby w grupie w Poznaniu, które pisały maturę z I B na po osiemdziesiąt procent każdy przedmiot i miały dwieście punktów, czyli maksimum, na rekrutację na medyczny. Przy osiemdziesięciu procentach z biologii i chemii na normalnej maturze ma się sto sześćdziesiąt punktów. I to jest gigantyczna przepaść. Poza tym, jak się uczycie na I B, to macie wykładane przedmioty po angielsku, bo potem największym wyzwaniem dla osoby, która stara się pisać egzaminy międzynarodowe, a jest po polskim programie, czyli to, co ja miałem, to jest nie tyle zdobyć dodatkową wiedzę, ale przełożyć wszystko, czego się zdążyłyście nauczyć przez te lata, na angielski. A ucząc się na I B macie wykładane te przedmioty po angielsku, więc jest dużo mniej problemów z tym.
Okej.
Czy myślisz, że P S S ukształtowało twoją decyzję o uniwersytecie?
Nie wiem, czy o samym uniwersytecie, ale to, co na pewno mogę powiedzieć, że y, za moich czasów mi się wydaje, że to, bo ja skończyłem P S S w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gimnazjum. P S S ma podejście, które jest, mm, mogę powiedzieć, stosowane na takich uniwersytetach e, światowych. To znaczy jest bardzo duży nacisk na pracę projektową i tego w większości polskich szkół na tym poziomie nie ma. W P S S-ie to jest. I jeżeli od, dosłownie mogę powiedzieć, małego jesteśmy przygotowani do pracy projektowej, to potem, gdy mamy taką sytuację jak ja, że większość moich ocen y, to nie są nawet oceny z egzaminów, ale są na przykład właśnie składowe y, z projektów, z prezentacji, z clerkshipów, to jest coś, czego bardzo dobrą podstawę, jak możecie do tego pracować, dostajecie w P S S-ie i to już daje wam doświadczenie i sprawia, że jesteście do przodu w porównaniu z osobami, które takich podstaw w pracy projektowej nie mają.
No i teraz ostatnie pytanie. Jakie miałeś oceny? Czyli na przykład jakiś uczeń, co ma czwórki, czy też mógłby pójść właśnie do Włoch na te studia?
Przede wszystkim tak, oceny, jeżeli mówimy o studiach za granicą, to w sumie każdy kraj ma trochę inne podejście, trochę inne zasady. Jeżeli chodzi czysto o Włochy, to moje oceny nie miały żadnego znaczenia. To, co miało znaczenie, to było to, że musiałem mieć zdaną polską maturę. Potem podchodziłem do egzaminu I M A T, czyli to jest Italian Medical Admission Test, gdzie tylko wynik z tego egzaminu był brany pod uwagę przy klasyfikowaniu uczniów na konkretne uniwersytety. Jeśli chodzi o to, jak ja się uczyłem, <laughs> to mogę powiedzieć wprost, że jeżeli chodzi na przykład o średnią, w moim liceum, ja kończyłem Liceum Świętej Marii Magdaleny w Poznaniu na profilu biologiczno-chemicznym, byłem zdecydowanie pod średnią, jeżeli chodzi o moją klasę. Dla mnie czwórka to była dobra ocena, z której zawsze byłem zadowolony. Bo prawda jest taka, że nawet jak patrzymy na medycynę w Polsce, to nie ma znaczenia, czy będę miał y, trójkę, czwórkę, piątkę czy szóstkę z informatyki albo z hiszpańskiego, bo liczą się tylko ostatecznie na rekrutację oceny z matury z biologii i z chemii. Ja znam masę strasznie inteligentnych, strasznie bystrych osób, które zamiast skupić się na tych dwóch konkretnych przedmiotach, to uczyły się wszystkiego na bieżąco, bardzo mocno, miały bardzo wysokie średnie, ba, miały nawet stypendia prezydenta miasta Poznania. Mimo to, gdy przyszła matura i trzeba było napisać wybitnie z dwóch przedmiotów, wysokie średnie nie miały żadnego znaczenia. I często osoby, które były po prostu właśnie bardziej skoncentrowane na tych dwóch przedmiotach, czyli biologia i chemia, to były te, które faktycznie dostały się na wymarzone studia medyczne.
Okej. Dziękujemy Ci bardzo za wywiad.
Dzięki.
Mhm.